Witam w kolejnym odcinku programu Najgorsze Gry Wszechczasów, FAN MADE. Dziś naprawdę przepotwornie gówniana gra. Przygotujcie torebki na wymioty. Gra Varmint Hunter została stworzona oraz wydana przez speedco dnia 7 grudnia 2004 roku na PC. Jest to cudzysłów realistyczny symulacyjny FPS, gdzie strzelamy do piesków preriowych oraz okazjonalnie do kojotów lub balonów. Zanim jednak zaczniemy, zobaczmy, co powie internet na temat tego wiekopomnego dzieła. Metacritic 16 na 100. Jak zwykle omawianie niniejszego tworu zaczniemy od menu głównego. Panowie ze speedco prawdopodobnie jako podstawowego narzędzia do tworzenia tekstur użyli Painta, bo to, co widzimy, to najprawdziwsze gówno posklejane właśnie w tym programie. Brak tu wszystkiego, nawet pierdolonych opcji. Tak, zapomnijcie o przestawianiu rozdzielczości, sterowania czy dźwięku. Wszystko to można ustawić ręcznie dopiero po otwarciu plików konfiguracyjnych gry. Dodatkowo na trzech komputerach gra miała taki sam problem z graniem intro. Po prostu się nie wyświetlało. Żeby tego było mało, gra po wejściu w niektóre ekrany zawiesza sterowanie. W nic nie możemy kliknąć, nic nie można otworzyć, ani nawet cofnąć się do poprzedniego menu. Tylko restart gry pomaga. O frapsie i nagrywaniu można zapomnieć. Gra natychmiast po włączeniu frapsa wypierdala do pulpitu z błędem, a o próbie włączenia gry z frapsem w tle możemy zapomnieć. Już samo menu mówi, że mamy do czynienia z gównem końskich rozmiarów. Będąc przed polowaniem można kupić sobie sprzęt, taki jak nową spluwę, wspomagacze, podpory na broń, koszulki, czapki i inne gówna. Jednak nie pomagają one w żaden sposób. Nie poczujesz różnicy między najlepszą spluwą a najgorszą, jednak to jest tylko czubek góry lodowej. Co to kurwa jest? Nie dość, że nie możemy się poruszać, to należy wcisnąć i przytrzymać lewy przycisk myszy, żeby się odwrócić. Otóż jest to bowiem gra w stylu rzeźnika, z tym, że w 3D jest co prawda w niej aspekt symulacyjny, bo trzeba brać poprawkę na balistykę pocisku oraz wiatr i warunki pogodowe. Jednak pomimo wszystko, dlaczego jestem zmuszony jak debil siedzieć w jednym miejscu, zamiast móc chodzić? Chyba panowie ze speedco nigdy nie grali w FPS-y. Dlaczego w innych grach o polowaniu mogę się poruszać, a tutaj nie? Czy to jest jakiś żart ze strony twórców? Nie mogę pojąć, jak można spierdolić tak podstawową rzecz jak sterowanie. A propos sterowania, możemy się przełączać między trójwymiarową lunetą a dwuwymiarową. Jednak trójwymiarowa jest bezużyteczna z powodu obszaru widzenia. Nie wspomnę nawet o tym, że czasami przy przełączaniu lunet gra potrafi zawiesić sterowanie, że nie możemy przeładować ani strzelić. Za strzał odpowiada spacja, a za naładowanie pocisku do komory wystrzału klawisz R. Ogólnie rzecz ujmując, sterowanie jest chyba najgorsze, jakie do tej pory widziałem.
W grze możemy dostawać się do klubów, w których dostajemy kasę za upolowanie zwierząt.
Be safe, have fun, and good shooting.
Jak już wspomniałem wcześniej, za kasę kupujemy rzeczy w sklepie, ale na tym się kończy.
Ready on the right.
W sumie to jest cała gra. Siedzisz i strzelasz do zwierząt, nic innego. Owszem, dla zapaleńca gra jest jak znalazł, dla całej reszty jednak już niekoniecznie. Można się sprawdzić też w strzelaniu do balonów lub do dykt w stylu Rapid Gunnera, ale nadal, jaki jest kurwa sens tego? Ja żadnego nie widzę. Jedno jednak przyznam, gra całkiem realistycznie oddaje balistykę pocisku, jego fizykę oraz zachowanie w różnych warunkach. Im większy wiatr, tym pocisk bardziej skręci. Im dalej jesteśmy, musimy celować z wyprzedzeniem oraz odpowiednio nad celem. W zależności od prędkości poruszania się zwierzęcia musimy wycelować odpowiednio przed, aby trafić. To jest jedyna rzecz dobrze w tej grze zrobiona. Grafika, delikatnie mówiąc, jest paskudna. Modele zwierząt są beznadziejne, miernie odwzorowują swoje odpowiedniki, a kojot czy piesek preriowy zostały zrobione prawdopodobnie z max 25 poligonów. Tekstury są słabej jakości, źle nałożone. Obiekty takie jak słupy, trawa, krzaki, drzewa lub płoty to dwuwymiarowe obiekty, które zostały przerobione na 3D. Mapy to jest jakiś żart, są płaskie, bez życia, statyczne do bólu, a wszystko doprawia tekstura, która próbuje udawać horyzont. Grafika to jest naprawdę jakiś kurwa żart od grafików. Tutaj chyba wszystko miało być zabawne, ale nie jest. Dźwięk. Jaki kurwa dźwięk? Jest tu tyle tego, że nie wiem, od czego zacząć, ale po kolei. Mamy tu strzały, które przypominają jebnięcie deską o metal, chuchanie do mikrofonu przypominające głosy otoczenia, przeładowanie przypominające rozłupywanie orzechów, lub jakieś wycie zwierzęcia do mikrofalówki. Tak, to jest całe audio w tej grze. Ironia, prawda? Nie ma muzyki, a voice acting, który pojawia się tylko w misji z balonami, był nagrywany chyba domowym mikrofonem, bo słychać szum otoczenia podczas odsłuchiwania. Oprawa audio to jest kurwa chyba następny żart od speedco, bo naprawdę się trzeba postarać, żeby spierdolić i ten aspekt, ale im się udało. Dźwięków jest tu tyle, że można je zliczyć na palcach u jednej ręki. To jest kurwa niewiarygodne. A i przeciwników, lub jak wolicie zwierząt też się. Zwierzęta potrafią nie reagować na nasze wystrzały i pobliskie trafienie w ziemię. Często wybiegają poza mapę, jak na przykład kojoty, i powoduje to niemożność zespawnowania następnego zwierzaka do ustrzelenia. Jedyne co pomaga to restart gry. Na temat inteligencji nie da się tu wiele powiedzieć. Jest ona najprostsza. Nic w tej grze nie jest skomplikowane, praktycznie każdy element gry został napisany na kolanie przez amatora, który nie miał pojęcia o programowaniu. Nie rozumiem, jak można wypuścić tak popsuty twór na świat, bez wstydu.
Prawdopodobnie na początku w menu zauważyliście multiplayer. Problem jest taki, że ta funkcja w żaden sposób nie działa. Domyślam się, że od premiery nie ma gry przez LAN, ani nawet funkcji założenia nowego serwera. Zresztą, po kiego i chuja ja o tym mówię, przecież w to gówno i tak nikt by nie grał. Stabilność. Jaka stabilność? Wysypywanie się gry przy włączonym frapsie jest. Wysypywanie się losowe gry przy strzale jest. Wysypywanie w menu jest. Blokowanie sterowania po wyalt-tabowaniu jest. Bugów typowych dla FPS-ów to tu za dużo nie ma, bo jak gra, w której nie poruszamy się i tylko strzelamy, ma mieć bugi? No dobra, poza bugiem z wybiegającym AI nie ma tu absolutnie nic, nawet żeby się pośmiać. Nie dość, że gra nie bawi, to jeszcze nie ma się z czego pośmiać. Po prostu nie wierzę. Boże, to jest niewiarygodne. Widzisz i kurwa nie grzmisz, jak można dopuścić taki chłam do produkcji? Jak można wypuścić tak nudną, wypraną z klimatu, gameplayu, grafiki czy dźwięku produkcję? Jak można wypuścić twór tak popsuty, że dorównuje dwóm tytułom wydanym przez Stellar Stone? Nie wierzę w to, co widzę, nie mogę pojąć umysłem tego, co doświadczyłem. Zaklinam was, nie próbujcie dotykać tego tworu nawet kijem. Ta gra jest obrazą dla przemysłu growego. Ta gra nie powinna była powstać pod żadnym względem. Gdybym miał wybrać śmierć i zagranie w tę grę ponownie, prawdopodobnie poszedłbym i zajebał się tępą częścią noża. Wolałbym zginąć potrącony przez pociąg niż patrzeć nawet na ikonę na pulpicie tego cudzysłowieła. Nie ma słów, które opiszą traumę, jaką przeżyłem grając w ten twór. Twórców powinno się zamknąć na dożywocie za żądanie pieniędzy za ten chłam. I tym jakkolwiek brzmiącym akcentem przejdźmy do not końcowych. Grafika 0. Audio 0. Grywalność 0. Ogólna ocena. Pierdolone 0.
They keep playing sad songs on the radio, and I feel like I'm so alone on this 15-hour drive. And all the while I tell myself to just believe.